Heroesy. Widzowie, oficjalny trailer Heroesów. 40 sekund. Godzinę temu wrzucony. Powracają Heroesy. Widzowie, jakby wam to powiedzieć? Moje streamy, mój content jakoś naturalnie układa się w taki sposób, żeby generował coraz większe liczby. Multum godzin spędzonych w Diablo, dostajemy Diablo 4. Multum godzin spędzonych w CRPG-ach, dostajemy Baldura. Multum godzin, widzowie, spędzonych w Souls-like'ach, dostajemy po kolei Lords of the Fallen, Stellar Blade'a, Black Myth Wukonga. Stare, a teraz jeszcze na sam koniec dostajemy Heroesy. Wy to czaicie? I jeszcze Lies of P, dobrze mówicie. Widzowie, wychodzi tak ogromna ilość gier, która jest powiązana z gatunkami, w których ja mam zapuszczone korzenie od bardzo, ale to bardzo dawna i tysiące godzin, że te Heroesy to już chyba jest bez kitu wisienka na torcie. Nie mam pojęcia jak ten. Nie mam, widzowie, jeszcze Gothic Remake, chłopie. Kropka na D, no. I jestem w totalnym, totalnym szoku, że do tego wszystkiego dochodzą jeszcze Heroes. Ale dobra, zobaczmy to. Ja, widzowie, jestem. Złapałem grypę żołądkową. Zjadłem małpę w Wuhan, najwyraźniej. Pierwszy mi kompa wywalił ten Wukong. Teraz, chłopie, chory jestem, ale trzeba chodzić do tyry, widzowie, trzeba chodzić do tyry. Ale nowe Heroesy, stare, o co chodzi? Ale teraz mi powiedzcie tak, czy te nowe Heroesy są pod Ubisoftem? Bo właścicielem praw do Heroesów był Ubisoft. Tak. Ja w przyszłym tygodniu mam gadkę z Ubisoftem, bo się zgadałem z ich CM-em. To ciekawy jestem, będę go musiał trochę więcej o to podpytać, bez kitu. No dobra, dawajcie, zobaczymy, co tu będzie. Astrologowie ogłaszają. Kurde, ty widzowie. Czemu to ma taką jakość niską? Nie, to ma taką jakość niską. To ma taką jakość niską, okej. O kurde, poczekaj, to ma taki strasznie mobilkowy styl. Pierwsza rzecz, którą fakt, to, co piszesz, Borysław, na czacie. Pierwsza rzecz do zobaczenia, heksy wróciły. Nie ma kwadratów z piątki, wróciły faktyczne heksy. Układ mapy 2D. Okej. Dawaj, przeanalizujemy to sobie, ale teraz tak, widzowie. Poczekajcie, klatka, klatka po klatce. W ogóle mi się nie podoba ten styl graficzny. Komiksowy styl graficzny z grubą kreską. Tak jak Heroesy 3, ja wam to pokażę, to jest mega ciekawe. Heroes 3 Making of. Tutaj mam odnośnik względem tego, jak były rysowane Heroesy 3.
Technika, która została
I widzowie, Heroesy 3 były grą rysowaną, prawda? Bo one miały zrobioną taką grafikę, że pierwsze stworzyli modele 3D, przenieśli je na sprite 2D, a potem je dorysowali. Tutaj w tym momencie oglądamy fragment, jak upscalowali to do edycji HD, która swoją drogą jest paskudna, ale jak każdy mały pojedynczy element faktycznie został wyciągany, naciągany i klatka po klatce upscalowany, no nie? Bardzo, bardzo fajnie to wygląda generalnie. Ale to nie miało takiego komiksowego vibe'u. Te Heroesy 3 były tak jakby narysowane trochę i to było widoczne, bo były przerysowane z tego modelu 3D, ale to, co ja widzę tutaj, to ja widzę gruby taki kreskówkowy kontur, który naprawdę mi przypomina mobilkę, bo niestety te postacie wyglądają, jakby były całkowicie wklejone. I powiem wam, mi się to nie podoba. Jest gryf w ogóle, który klasycznie był jednostką podwójną. Jest chłop na koniu, który był jednostką podwójną i też najwyraźniej zrezygnowali z tych, widzowie, podwójnych jednostek. Co mi się wydaje, że było świetnym zabiegiem w przypadku oldschoolowych Heroesów, że były jednostki, które po prostu zajmowały trochę więcej. No to jest gryf najwyraźniej. Tylko patrzcie, jest gryf taki srebrny i złoty. Pytanie, czy jeden to jest upgrade, a drugi to jest klasyczna wersja? Czy to są dwa różne typy upgrade'u? Bo tutaj ta czarodziejka też wygląda, jakby była w dwóch różnych wersjach, prawda? Ja, widzowie, musimy zrobić jakiś podcast. Ja mam takiego jednego kumpla, który kiedyś usiadł i przeanalizował wszystkie Heroesy krok po kroku. Zrobił całego Google Sheetsa i wypisał wszystkie bzdurne dodatkowe mechaniki, które były dodawane, słuchajcie, w Heroesach. Wszystkie jakieś takie odklejki względem nawet tworzenia potworów, edycji zamków i zrobimy sobie chyba, wiecie, taki z nim podcast. Ja pamiętam, że on to robił dosłownie z 5 lat temu, może nawet i więcej, ale ja się muszę kiedyś z nim, słuchajcie, zgadać i żebyśmy to odkopali, bo koleś zrobił tak dokładną analizę wszystkich części Heroesu, że byłem w szoku, jak on mi o tym opowiadał. Naprawdę. I wtedy bardzo, ale to bardzo dużo różnych przemyśleń faktycznie mi przyszło. I teraz tak. Co mi się, widzowie, od razu tu nie podoba? Ja ukryję kamerę na chwilę, pomijając fakt, że dzisiaj wyglądam jak całkowicie zmięta dycha. Nie, to nie jest stream, to nie jest YouTube, to jest mój kumpel z Doty po prostu. Widzowie, jak wygląda taki klasyczny Battlefield, w którym walczą dwa zamki w starych Heroesach? Ja was naprowadzę, o co mi chodzi. Znaczy powiem w sumie, nie ma sensu, żebym naprowadzał, bo sami tego <laughs> nie wymyślicie teraz. W momencie, gdy dochodzi do walki pomiędzy dwoma różnymi zamkami w Heroesach, na polu bitwy klaruje się całkowita różnorodność pomiędzy nimi. Oni są zupełnie inni. A tutaj ja patrzę na ten zamek po prawej, patrzę na ten zamek po lewej, no i najprawdopodobniej to jest Nekropolis i zamek, prawda? Czyli ludzie i undeady.
Ale są tak mało niestety unikalne te jednostki, że ja nie widzę tutaj takiego unikalnego ducha z tego zamku wyciągniętego. Wiecie, co mam na myśli? Zobaczcie, no to jest najprawdopodobniej lisz. Ale jak popatrzysz na takiego lisza z trójki, jak popatrzysz na jakieś jednostki Nekropolis nawet z piątki, albo lisza z piątki, to od razu widzisz, że to jest lisz, nie? Czarny jeździec, czy tam czarny rycerz, jak oni się nazywali, rycerz śmierci, nie? Szkielety. To nawet nie wiem, co to jest. Grabarz chyba będzie jakaś taka jednostka. Nieumarły pies. Te jednostki są mało takie unikalne, ja bym powiedział. Teraz mi nie chodzi o to, że Hurdurze oczekuje, żeby oni robili coś innego niż szkielet, ale ten szkielet jest taki generyczny. W sensie nawet nie generyczny, a nawet nie wiem, jak to określić. Jest taki mało szkieletowy. Szkielet to był kurwa szkielet, nie? Lisz to był stary lisz. Patrzyłeś na to? Nijaki jest taki, no. Nie, no bo widzowie, jak wyglądają szkielety w trójce? No są, bo to jest po prostu szkielet, nie? A tutaj się ta, nie wiem, może wyrazistość tak jakby całkowicie zagubiła? Dziwnie to wygląda. Gdzie są bohaterowie? To też mnie ciekawi. Ty, co mamy tu dalej? Co mamy tu dalej? Te smoki, jakieś totalnie stare fantazy. Smoki to były wielkie skurwysyny takie zazwyczaj w Heroesach. W wypadku tych smoków to są lochy chyba. To są lochy. Troglodyta. Troglodyta wygląda jak żaba niestety. To jest Minotaur chyba. Tak, to jest Minotaur. Tu ma rogi, tu ma pysk. Ale no nie wiem, stary. Patrz na tego smoka. Ten smok, wielka, gruba kreska na całym jego konturze. Zobaczcie, jak on się tutaj odznacza, no nie? Troglodyta dokładnie to samo. A ta postać wklejona 3D bez żadnego konturu. To jest w ogóle niekonsekwentne ze sobą. To są dwa zupełnie, to są stare dwa zupełnie inne style. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Tutaj Gorgona. Oho. Ty patrz, tu bohater strzela, stary? Może bohater? Ty myślicie, widzowie, co my tu mamy? Baśniowe smoki, ulepszone minotaury, gryf, smok znowu. Myślicie, że to są bohaterowie, którzy stoją na polu bitwy? Że to będzie coś na zasadzie czwórki? Smocza utopia, stary. Od razu się rzuca tutaj. Ale kurde, nie kupuję tego stylu graficznego. Nie no, to jest chyba na telefon, widzowie. Kostka Pandory, klejnoty, ognisko do wzięcia.
Bardzo ładny Nekropolis. Widzowie, to Nekropolis to fenomenalnie wygląda. To mi się bardzo podoba. Nekropolis jest super. Ale fajnie się obszar odkrywa. To też zajebiste. Ty, no ale kurwa, stary. Te jednostki wyglądają jak jakieś karykatury tych jednostek. O co chodzi z tymi szkieletami? Patrzcie, patrzcie, te jednostki są dosłownie takie jakby zmniejszone, malutkie są, nie? Jak z gier Lego, tak. Jakieś krótkie łapki mają, krótkie nóżki. Ej, mega dziwnie to wygląda. Mega to wygląda dziwnie. Ej, nie kupuję tego stylu graficznego, stary. Totalnie nie kupuję tego stylu graficznego. To mi trochę, widzowie, wygląda, jak są reklamy gier mobilnych, które używają screenshotów z Heroesów, żeby się zareklamować. I to bez kitu jakby jakiś indie developer robił jakoś tak fantastycznie wyglądający Heroesy, w sensie fantastycznie, że fantasy. Leniwy Hearthstone, no, coś takiego. Wiecie, o co mi chodzi? Zbyt takie kolorowe to jest. Patrz, jak ten Haste wygląda, jak z Ligi Legend, kurwa, nie? Dobrze mówisz, widzu. Haste wygląda jak z Ligi Legend. Ty, ja nie wiem, widzowie. Stary, ja nie wiem, co ja właśnie obejrzałem. Znaczy, wiecie, tak teraz, widzowie, reasumując. Chuj w tą grafikę, jak to będzie miało dobre, klasyczne mechaniki z Heroesów 3. Ale no niestety, to wygląda jak gra mobilna. To ma grafikę, stary, totalnie gry mobilnej. Widać, że próbują tutaj odtworzyć te takie wszystkie klasyczne obiekty, prawda? Ale patrzcie, jest wir mocy, kryształy, klejnoty, smocza utopia. Patrz, artefakty z Heroesów 3, smocza korona, no nie. Nagolenniki ze smoczych kości. Miecz plus 5 do wszystkiego. Ale stary, nie wiem. Mi tutaj takie jakby visual clarity trochę. Mi to wygląda, jak to by były Heroesy zrobione, kurwa, z piernika. Wiecie, o co chodzi? Jak te wszystkie budynki by były, kojarzycie te filmiki, jak robią na przykład kota albo psa, albo telefon i on jest zrobiony z ciasta? Mi to wygląda, jakby to kurwa wszystko z ciasta było zrobione.
Wszystko jest mięciutkie takie. Wszystko jest takie mięciutkie, wszystko jest takie komiksowe. Jak AI generated trochę, no. Bo jak w AI coś generujesz, to AI też bardzo często jest taki mega miękki. Nie no, nie wiem. No ale patrzcie. Tak jakby ten przesuwanie konia po mapie wygląda w porządku, nie? Normalnie są drogi, normalnie są artefakty. Nie wiem, stary. Jaki jest odbiór ludzi? Looks very sick. Nie wiem. Stary, sceptycznie jestem do tego nastawiony. Co wy, widzowie, o tym sądzicie? Jak wam to leży? Jakie wy macie przemyślenia względem tego? Mobilkowo to wygląda. Te nowe Heroes wychodzą spod studia, które zrobiły Iratus Lord of the Dead. Dobra. To już wszystko, kurwa, jest wytłumaczone. Serio? Naprawdę? No, to wszyscy to wiemy, stary. Dzięki za dychę. Naprawdę? O kurwa. Naprawdę to jest developer Unfrozen. Dobra. Widzowie, jesteśmy straceni. Jak to są twórcy Iratusa, to możecie wszelkie oczekiwania schować w kienie i zapomnieć o tych Heroesach. To są ludzie, którzy nawet formuły Darkest Dungeona nie potrafią dobrze przekopiować i ich poprzednia gra, widzowie, wyglądała w taki sposób. No mistrzostwo artystyczne to nie jest pod żadnym względem. Co to jest Iratus? Iratus to jest gra, która próbowała przekopiować system Darkest Dungeona, ale zrobiła to nieudolnie, niestety. I do tego wygląda jak jakiś całkowity paszkwil, kurwa. No nie no, no zobaczcie, widzowie, jak wygląda Iratus. Ci ludzie totalnie od Iratusa, ale to totalnie nie potrafią, kurwa, w artyzm, w jakąkolwiek konsekwencję. No nie, no nie, no to wieje taką tanizną, to wieje grami mobilnymi, nie? To wali totalnie takimi grami mobilnymi, to jest taka tanizna. Tak oni robią nowe Heroesy, to niedobrze, widzowie, serio, to niedobrze. Ta kobieta pająk, też na to, wiesz, zwróciłem uwagę. Ta kobieta pająk to, Jezu, jak to stary wygląda, nie? Nie, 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 dobra. To już zapomnijcie, widzę, o tych Heroesach.